Co robisz? Czemu mnie nagrywasz? Co? Naprawdę? Naprawdę?
Nie wiem, czy to prawda, nie wiem, czy to...
Masz jeszcze?
Nie mam, musisz mi kupić. Nie wiem, czy coś źle zrobiłam. Zobacz, tam do światła, nie wiem, no.
Co,
Nie wiem, musisz mi kupić.
Nie kupię ci jeszcze. Jeżeli to prawda, to ja się naprawdę cieszę.
No.
No chodź tu, nie, co mnie nagrywasz? No. Chodź tu. Chodź tu. Mam nadzieję, że to prawidłowe. No.
Też mam nadzieję, że to prawidłowe, no bo nie jest takie wyraźne. No jest takie, wiesz... Takie, nie wiem, no może coś źle zrobiłam, no ale...
Nie wiem, trzeba by ten kupić jeszcze raz to.
No to kup dzisiaj.
No.
Piesek. Zrób test. Zrób test, czy to prawdziwa. Czy ta sikolinka jest prawdziwa. Bachysiu, czy ta sikolinka jest prawdziwa? Bachysiu. Nie no, no takie wyraźniejsze jakby jest, no ale nie wiem czy...
A ile czasu minęło?
No, po 3 minutach sprawdziłam.
A po ilu się spodoba?
3 do 5. No nigdy nie miałam ten, więc nie wiem, no.
No ale to wyraźne jest. Pokaż to opakowanie, co jeszcze zobaczę.
Tak jak widzicie, pierwszy test ciążowy wyszedł bardziej wyraźny, a ten drugi zrobiłam przed chwilą, tym razem płytkowy. No i jest taka delikatna ta kreska. Zobaczymy jutro, postaram się zrobić rano. Mam teraz kilka tych testów ciążowych i się okaże, czy coś faktycznie z tego jest, czy się jednak nie udało. Ale trzymamy kciuki, żeby było. Przed chwilą kręciłam lookbook, więc stwierdziłam, że skoro już mam wszystko ogarnięte, sama jestem ogarnięta, jakoś tam wyglądam, to się do Was przy okazji odezwę w ważnej dla nas oczywiście sprawie. Jeśli oglądacie ten filmik, no to wiecie już, o co chodzi. Zrobiłam wczoraj test ciążowy i Wyszły dwie kreski. Pewnie widzieliście już pierwszą reakcję naszą, mojego męża na te właśnie <laughs> dwie kreski na teście. Ale powiem szczerze, byłam tak zaaferowana i tak po prostu tym wszystkim rozbrojona, że też no, wczoraj się do Was nie odezwałam. Dzisiaj jest 1 luty. Ja ten pierwszy test robiłam 31 stycznia jeszcze. Drugi test zresztą <laughs> też potem zrobiłam, bo jak tylko się pojawiły te dwie kreski, to od razu wysłałam męża po więcej testów różnych, żeby sprawdzić, czy to w ogóle jest legitne, czy nie. Dzisiaj rano robiłam trzeci test i na nim też wyszła druga kreseczka, co mnie bardzo <laughs> cieszy. Ale chciałam Wam troszeczkę powiedzieć o tym, jak się czułam wczoraj, bo powiem szczerze, że jak zobaczyłam te dwie kreski na teście, to nie bardzo wiedziałam, jak zareagować, bo powiem szczerze, pierwsza myśl, która mi przyszła do głowy, to było to, że na pewno coś źle zrobiłam, na pewno źle wykonałam ten test i dlatego on wyszedł fałszywie pozytywny. I po prostu nie mogłam uwierzyć, że te dwie kreski mogą być legitne. I powiem szczerze, że mimo, że do tej pory wykonałam 3 testy i na każdym była ta kreseczka, co prawda na drugim była trochę bledsza, a na tym, który wykonałam dzisiaj rano, była trochę wyraźniejsza, ale i tak mniej wyraźna niż ta na pierwszym teście. Więc teoretycznie mam 3 testy pozytywne. Ale póki nie mam tego potwierdzonego, wiecie, przez lekarza, to tak naprawdę nie chcę się tak bardzo nastawiać na to, bo boję się, że nagle się okaże, że to jednak wszystko była nieprawda, że te testy kompletnie się mylą, albo że coś jest ze mną nie tak i że dlatego wyszedł mi test pozytywny, ale że to wcale nie oznacza ciąży. I po prostu mam w tej chwili mega mieszane <laughs> uczucia. Ale tak, no mam 4 kolejne testy, więc myślę, że zaraz wykonam jeszcze jeden z nich i to będzie test płytkowy tym razem, bo wczoraj też zrobiłam test strumieniowy, potem płytkowy i dzisiaj już jestem po teście strumieniowym, więc myślę, że teraz czas na któryś kolejny płytkowy. No i zobaczymy, oczywiście dam Wam znać, co na nim wyjdzie. Powiem szczerze, że nie wiem za bardzo, czy mogę się już cieszyć, czy możemy się cieszyć, bo no nie mam tego potwierdzonego medycznie. I to jest taki ciężki moment, bo teraz jest weekend i nie mogę zrobić badań z krwi. Nie mogę się też zapisać do ginekologa, więc muszę czekać do poniedziałku, a jest teraz sobota. I z jednej strony no, czuję się tym troszeczkę podekscytowana, zwłaszcza że to jest bardzo oczekiwane przez nas Potencjalne dziecko. Natomiast nie do końca chcę do siebie jeszcze dopuszczać te emocje, bo tak jak mówiłam, boję się, że się sparzę i że się okaże, że jednak coś jest nie tak i że to nie była ciąża. Oczywiście mam nadzieję, że te testy pozytywne no jednak wskazują na ciążę i na dziecko, ale no nie wiem, no bo to jest takie naprawdę ciężkie, żeby dopuścić do siebie te emocje, bo po prostu poza tymi potencjalnymi pozytywnymi emocjami jest ogromny strach, że to jednak nie jest dziecko. Mam takie wrażenie, że gdyby się okazało, że te pozytywne testy, które mi wychodzą od wczoraj, że gdyby się okazało, że to jednak była jakaś pomyłka, to myślę, że po prostu totalnie zawaliłby mi się świat i że bardzo bym się przez to rozsypała. I dlatego ciężko mi jest dopuszczać w ogóle do siebie tą informację, że to jest prawda. Co prawda już dzisiaj sobie troszeczkę na to pozwoliłam i troszeczkę, wiecie, zaczęłam szukać takie rzeczy typu czego mi nie wolno jeść, czego mi nie wolno pić, czego mi nie wolno robić i tak dalej. Ale jeszcze się boję tak bardzo w to wkręcać, bo po prostu no nie wiem, co będzie dalej. I wiecie, nawet jeżeli się okaże, że lekarz potwierdzi ciążę, to też nie mam oczywiście gwarancji, że wszystko będzie okej. Więc jest to taki bardzo ciężki moment, mimo że teoretycznie jest to moment, w którym myślę, że też się każdy z nas na swój sposób czujemy bardzo szczęśliwi. Ale ta niepewność na tym etapie jest naprawdę bardzo ciężka. I też samo to, że teraz nadal jestem jeszcze chora. Poprzedni filmik, jak Wam nagrywałam, to też byłam chora. I przez 2 tygodnie potencjalnej ciąży brałam leki, których nie powinnam brać w ciąży. Syrop, który miał na przykład jakąś tam zawartość alkoholu. Szczerze, w życiu by mi nie przyszło do głowy, że w jakimś syropie jest tam alkohol. Ale też mimo, że się staramy o dziecko, mimo że chcemy mieć dziecko, to przyszło mi do głowy, że to już teraz może być. Także moja taka rada, jeśli się staracie o dziecko, jeśli jesteście chore, a nie jesteście pewne, czy w danym miesiącu to będzie ciąża, czy po prostu normalnie będzie okres, to unikajcie różnych leków czy rzeczy, które mogą Wam zaszkodzić i dziecku zaszkodzić, bo tak jak ja jestem teraz w takiej sytuacji, że się po prostu zaczynam zastanawiać, czy to, że brałam te leki na grypę, to może w jakiś sposób zaszkodzić. Mam nadzieję, że nie, więc Trzymajcie kciuki. Myślę, że następnym razem dam Wam znać, jak już będę po badaniach, czy faktycznie się potwierdziło, czy nie. Ale oczywiście ten filmik pewnie ujrzy światło dzienne dopiero po kilku miesiącach od tego momentu nagrywania i od momentu <laughs> zrobienia pierwszego testu. Więc zobaczymy, jak wtedy wszystko będzie wyglądało. Natomiast chciałam troszeczkę jednak udokumentować to, jak to wygląda z mojej perspektywy w tej chwili, jakie są moje emocje, bo być może komuś to pomoże. Także widzimy się już po badaniach. Annyeong! Dobra, będę robiła teraz kolejny test, to już będzie czwarty z kolei. No i zobaczymy, czy też potwierdzi, czy będzie co innego. To jest po minucie i wydaje mi się, że ta kreska już jest dużo bardziej wyraźna niż była poprzednio. Tak jest po 4 minutach. Wydaje mi się, że no taka całkiem wyraźna jest ta kreska, więc tu chyba raczej nie powinno być wątpliwości, no ale wiecie, wolimy to potwierdzić jeszcze u lekarza. Jak oceniasz, Youngjuni, ten test?
Nice. Będzie dzidzia.
Będzie?
Będzie dzidzia.
Będzie dzidzia?
Będzie dzidzia.
Tak myślisz?
Będzie dzidzia.
No dobra.
Bardzo się cieszę.
To co myślisz, jak czwarty test wyszedł? Wyszedł. Uwaga, bo to zasikolone. Wyszedł taki. Co myślisz?
Myślę, że jest pozytywny.
Myślisz, że jest pozytywny?
Tak jest.
Myślisz, że to nie coś nie tak ze mną?
Nie. No, jest wyraźnie.
Jest wyraźne bardziej, nie? Powiedz, co gotujesz dla mnie.
Gotuję dla ciebie kurczaka na ostro.
Kurci na ostro.
Kurczaka na ostro.
Na ten żołądek.
No.
Pewnie z kociudziangiem.
No trochę jest.
No trochę, trochę i trochę papryczki chili.
Jeszcze nie było.
Trochę chili tu będzie.
Jak nie chcesz, to mogę ci nie dodawać.
Nie, doj. Doj, doj. Pechiniu, co sądzisz na ten temat? Ale nie jedz tego. Co sądzisz na ten temat? Test. Test kolejny. Bachisiu. Bachisiu, wypowiedz się. Bachira, wypowiedz się na ten temat. Tak? Będzie doj? Będzie doj? Będzie doj, Bachisiu? Nioniu, będzie doj? Piesku, wypowiedz się, bo ty już próbowałeś to zjeść. No, wypowiedz się. No ja wiem, że to czuć. To jest kolejna sikolinka, pieseczku. No?
Nie, nie jedz tego! Dobrze, approved.
No to to jest piąty test, jest 2 luty i jak widać ta kreska jest jeszcze wyraźniejsza chyba. Na razie z testów wychodzi wszystko jako pozytywne, natomiast oczywiście czekamy na badania i na spotkanie z lekarzem.
To jest mój szósty test z kolei i tak jak widać kreseczka jest, ale jest bardzo niewyraźna. Ja ten test też wykonuję po południu. Mieliśmy dzisiaj iść na badanie krwi, ale zepsuł nam się samochód, to znaczy rozładował nam się akumulator i w końcu nie pojechaliśmy, więc dlatego robię ten kolejny test. Z tego, co zauważyłam na razie po tych kilku testach, to wydaje mi się, że te płytkowe testy są trochę gorsze niż te strumieniowe, bo widać na nich tą kreskę mniej wyraźnie i tak jakby one były mniej czułe, mimo że jest powiedziane, że niby ma być ta sama czułość. Ale generalnie postanowiłam wypróbować różnych i zobaczyć, jak ten poziom HCG się może tutaj zmieniać i czy to w ogóle będzie widoczne na tych testach.
Taka piękna orchidea zakwitła nam chyba na małego lisia. Jest ósmy dzień po pierwszym teście i zrobiłam sobie jeszcze jeden test, bo dopiero w poniedziałek idę do lekarza. I tak jak widzicie, ta druga kreska jest bardzo, bardzo wyraźna, więc wydaje mi się, że to już jest mocne potwierdzenie, bo to znaczy, że poziom HCG bardzo mocno urósł. Chciałam Wam jeszcze pokazać, jak zakwitła nasza orchidea do tej pory. Rozkwitło już całe 5 kwiatków. Ja myślę, że to jest taki dobry znak przepowiadający, że to maleństwo będzie zdrowe i będzie się dobrze rozwijać. Przynajmniej mam taką nadzieję. Pokażę Wam teraz samą orchideę. Jeśli ktoś nie wie, to orchidea jest starożytnym symbolem płodności, a biała orchidea symbolizuje niewinność i bardzo często dawana jest w prezencie osobom, które zostaną mamami. Także myślę, że to jest taki piękny znak. Bachisiu, przywitaj się. Bachisiu. Bachiniu, wiadomość. Wiadomość od małego liska. Bubulka, wiadomość od małego liska. Wiadomość od małego liska, tak. Od Michu. Wiadomość. Hihihi.
Wiadomość od małego Michu.
Jest 1 lutego i chciałam Wam pochwalić się, że udało mi się schudnąć, bo 1 stycznia ważyłam 70,4 kg, a teraz jest 1 lutego, czyli minął miesiąc i dzisiaj rano ważyłam 65,8, czyli łącznie schudłam 4,6 kg. Na koniec grudnia nagrywałam dla Was lookbooka i wtedy ważyłam właśnie ponad 70 kg, więc możecie sobie obejrzeć tamten filmik, jeśli go nie widzieliście. Chociaż oczywiście tutaj teraz jestem po prostu w krótkich spodenkach i w krótkiej bluzeczce, żeby bardziej było widać, jak to moje ciało na tym etapie wygląda. 4,6 kg na miesiąc to myślę, że to jest bardzo dobry wynik, więc mam nadzieję, że może jeszcze troszeczkę mi się uda schudnąć. Tylko że tutaj jest taka sytuacja, że ja miałam ambitne plany, żeby tak do kwietnia, do maja zrzucić dużo więcej tych kilogramów, cały czas będąc na redukcji i angażując się troszkę sportowo. Natomiast wczoraj, czyli 31 stycznia, okazało się... Cześć piesku, Bachisiu, ślicznie, Bachuncia. Wczoraj okazało się, że prawdopodobnie jestem w ciąży. Jeszcze na tym etapie ta ciąża nie jest medycznie potwierdzona, tylko Bachisiu. Tylko póki co takimi domowymi testami. Natomiast
Bachuniu, wiem, że się cieszysz, wiem, że się bardzo cieszysz.
Generalnie wiadomo, że jeśli ciąża się potwierdzi, to redukcja odpada. <laughs> Bachisiu, ty nie będziesz na redukcji, nie bój się. Ty będziesz miała żwacze i wszystko. Wszystko będziesz miała, pyszczoszko. Wszystko, kochana pieniu. Ciu, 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 o, ciu, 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 bo znowu mi mikrofon spadnie. No już zaraz ci coś dodzą. Zaraz będzie doj, zaraz będzie. No więc właśnie, redukcja w tym wypadku odpada, ale no zobaczymy, jak ta waga będzie się zmieniała. Ale sobie pomyślałam, że z jednej strony skoro schudłam trochę już, a z drugiej strony skoro teraz no, może być tak, że przez następne kilka miesięcy znowu przytyję, to też chciałam trochę udokumentować to, jak to ciało się zmienia, czy zmieniało. Teraz to jest tak, że ja mam brzuszek, ale to absolutnie nie jest ciążowy brzuszek, bo Oczywiście, jeśli potwierdzimy ciążę, no to ona na razie według tych medycznych wyliczeń to są 4 tygodnie, a tak na serio no to są 2 tygodnie, więc to nawet nie ma prawa być jakiegokolwiek brzucha ciążowego. Natomiast to jest po prostu mój normalny brzuch, tak? Teraz jak nie wciągam go i dzisiaj rano zjadłam normalnie śniadanie, od tej pory jeszcze nic nie jadłam, no to tak to wygląda. Więc generalnie ja normalnie przez to, że miałam lekką nadwagę, w tej chwili jestem na takiej granicy, że zeszłam z tym BMI troszkę poniżej tej nadwagi, czyli teoretycznie jestem w normie, ale wiecie, w takiej wysokiej części tego zakresu. I ja normalnie po prostu tak wyglądam, jakbym była, nie wiem, w 4. miesiącu ciąży. Może to jest trochę śmieszne, ale ja niestety jestem teraz taka gruba, że już wyglądam, jakbym była w którymś tam miesiącu ciąży i miała za parę tygodni czy miesięcy rodzić. Także no sorry, no takie życie. Może Wam pokażę tutaj ten brzuszek spożywczy. To on wygląda tak, więc no nie jest to super fajna wyjściówka przy ciąży, bo to znaczy, że mogę troszeczkę tych kilogramów zyskać. No ale tak to wygląda bez wciągniętego brzucha. Jak wciągam brzuch, no to wiecie, to też się nie wciąga. Nie jestem w stanie tego tłuszczu po prostu wciągnąć, no bo to są takie powłoki, wiecie, zapasów, no i z tym się nie da za dużo zrobić na razie. Także zobaczymy, jak to się będzie rozwijało. No ale i tak jestem szczuplejsza niż miesiąc temu, więc to jest dla mnie pocieszające i naprawdę bardzo to jest dla mnie dobre, że mi się udało chociaż troszeczkę przed ciążą schudnąć. Uda też mam, tak jak widać, masywne, solidne. Tutaj moje salcesony na ramionach też, no niczego sobie. <laughs> Więc tak wyglądam w tej chwili. Zobaczymy, jak będę wyglądać za parę miesięcy. Tu macie taki piękny profil tyłem, wszystko, jak to wygląda. Jaki mam właśnie tutaj tłuszczyk z tyłu, który niestety no nie jest zbyt atrakcyjny, ale nie ma wyboru. Tada! Mam nadzieję, że taki filmik Wam pomoże coś w kwestii właśnie tego, ile można przytyć w ciąży, jak to ciało się może zmieniać na lepsze czy na gorsze, <laughs> ciężko powiedzieć. Także będę Was update'ować na pewno co jakiś czas. I tak to nie jest brzuch ciążowy, nawet jeżeli tam jest maleństwo. <laughs>